Hej, tu Ania z Craftovanki i przychodzę dzisiaj do Was z bardzo krótką prezentacją kartki, którą zrobiłam z serii kobiecych kartek w sumie na urodziny moich najbliższych. A więc mamy taką oto karteczkę, która jest drugą kartką z kolekcji Soulmate, nie Soulmate, tylko Soulflowers od Craft O'Clock. Ta kolekcja jest taka właśnie turkusowo-różowa, bardzo delikatna, bardzo zwiewna, bardzo romantyczna. Jak możecie zauważyć, tutaj też są elementy z kolekcji i akurat ta kartka jest przeznaczona dla kobiety, która jest nauczycielką. A więc mamy tutaj przede wszystkim sowę, mamy książki, mamy łapacz snów i przepiękne kwiaty z bawełny, które wykonała Kasia z Kaku Art. Dziękuję Ci, Kasiu, ślicznie za te kwiaty, po prostu są cudowne i wpasowały się idealnie do tego projektu. Jak możecie zauważyć, tutaj pani jest troszeczkę na podwyższeniu. Podwyższenie zrobiłam z serwetki, która jest tak naprawdę wycięta podwójnie. Pod spodem mamy złotą serwetkę. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać w kamerze. O, może teraz. Jest zrobiona złota serwetka pod spodem, która tworzy tak jakby złoty cień dla tej białej, a więc troszeczkę się delikatnie błyszczy. A w związku z tym, że trochę złota dodałam tutaj, to przy okazji też jeszcze dorzuciłam do kompozycji złote listki. Do tej kartki również użyłam sizalu, który potem już przycięłam, żeby mi za mocno nie odstawał. Środek, tak jak w poprzedniej kartce z tej kolekcji, jest wyklejony jednym arkuszem papieru z kolekcji 20 na 20. I tak jak w poprzedniej mamy tutaj właśnie wycięte dziurkaczem narożnym takie trzymadełka na życzenia, które potem uzupełnię. Tył karteczki prezentuje się w taki sposób. A więc mamy przepiękne grochy z arkusza z kolekcji. Te grochy tutaj też się znajdują na tym pierwszym panelu. Kartka jest dość warstwowa, jak możecie zobaczyć. A więc mamy tak naprawdę kartkę, potem jest podwyższenie, potem serwetka jest na podwyższeniu, potem pani jest na podwyższeniu i te elementy też są jeszcze wyżej, a więc ta kartka naprawdę jest dość wysoka. Myślę, że robi to naprawdę bardzo fajny efekt. No i oczywiście nie mogło zabraknąć napisu. A więc mamy tutaj też napis z Craft O'Clock. Rób to, co kochasz. Ta karteczka również trafi do osoby dla mnie ważnej z okazji urodzin. A więc nie tylko stricte urodzinowe kartki z okazji urodzin można dawać, można też dawać takie po prostu bardziej uniwersalne, ale mimo wszystko pomyślane z myślą o danej osobie. A więc mam nadzieję, że się spodoba. Wy też koniecznie dajcie znać, jak Wam się ta karteczka widzi.
I zapraszam do prezentacji kolejnych kobiecych kartek, które powstały u mnie w ostatnim czasie. Do usłyszenia. Pa!